Witam serdecznie. Zobaczymy taką zabawną partyjkę. <laughs> Kaczoreczek kosi w sieci. No proszę, jak to się prosto robi. Skoczek F3, D5. I tu uwaga. Czarny chce zagrać E5. No i można mu pozwolić, że będziemy grali obronę królewsko-indyjską z zwróconymi kolorami. Ale kto nam broni zagrać obronę Grünfelda? I ten kiepski ruch goniec F4. I kombinujemy jak sieciowy kaczoreczek. Wszyscy widzą. No trzeba zagrać C4, uderzyć w centrum, tak jak w Grünfeldzie czarnym pionem C E6. Zaraz się nie przejmujemy, czarny nie ma dobrego ruchu, wychodzimy konisiem. Tu DC4 niedobre, a na to to gramy w ogóle, o. To jest na granicy przegranej. Na granicy przegranej. Wisi tu. Wisi tu. Konik chce wskoczyć. No coś nieprawdopodobnego. Coś z niczego. Skoczek C3, hetman B6. A to już wbija gwóźdź do trumny. CD5, koniś na D5. Koniś na D5. Powiedziałem koniś. Teraz można było grać goniec H4. Z tym, że te trzy piony zdwojone, one tam trzymają. Skoczek D5 wygrywa prościej. Tempko. Bicie gońcem nie jest dobre, bo hetman bierze na D5. Więc hetman bije na C5. Kolejne tempko. Nie ma ruchu D4. Wieża.
I koniś D4, roszada, koniś F5. To przeciwnik podstawił, no, trudno mu się dziwić, ale pozycję miał beznadziejną. Ale co mógł zagrać? Po koniś D4 mógł zbić tylko. Teraz są dwie śmiałe koncepcje. Jedna i stoimy tu i tu. A jeszcze bardziej śmiała koncepcja zbić gońcem. Wisi tu, a na roszadę można zrobić taką siurpryzę i skasować piona D5 za darmo. No wróćmy do partii na sam początek. Tu bardzo kluczowy ruch. Przechodzimy do Grünfelda z tempem więcej. No i nieszczęśliwy ruch, no tu trzeba zagrać E6. Jedyny ruch, który daje czarnym szansę na obronę, to jest E6 i będą grały takiego kiepskiego Tarrascha. A goniec na F5 ze złej strony stoi. Oj, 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 oj. Tu jeszcze było koniś A4, takie zagranie. Różnie to można realizować, ale proszę. Figury wchodzą jak w masło. Olbrzymia przewaga w rozwoju. Białe są w głębokim debiucie. I nic dziwnego, że zroszowały, podstawiły <laughs> figury. Ten Kaczoreczek się bierze partię w swoje łapy.